No właśnie.
Pola, to biały zlata deszcz, nie wzniesie z gór czoła, patrząc Polski znak i krzyż. Polska niesie odrodzenie, depcząc podłość państw i dróg. Nas mocarny głos tchnieniem, w nas jest przyszłość, z nami Bóg. Naprzód idzie sierpom wodzi, niechaj obca przemoc drży. Tu zwycięstwa dzień nadchodzi, Wielkiej Polski moc to my. Wielkiej Polski moc to my. Wyłącz już. Dobrze. Yy.
Całym Wielkiej Polsce. Zaprosiłam na dzisiejszy wieczór kolegę Zbigniewa.
Kolegę Zbigniewa Skatulewskiego ze Stronnictwa Narodowego.
Tak jest.
I tu chciałem mm, powiedzieć, że ten hymn, który jest puszczany, to jest y, dzieło, to jest Ludwika Wasiaka, który, który ten postarał się ten y, hymn nagrać tak y, solidnie, pięknie.
Pięknie.
Także to jest Ludwika Wasiaka, naszego prezesa Stronnictwa Narodowego. I dzisiejszy y, chcieliśmy mm, tak y, omówić ostatnie dni, jeżeli chodzi o Stronnictwo Narodowe i o, tych wy, y, o te wydarzenia, które, które, między, które, które nastąpiły. Oczywiście jedno z najważniejszych wy, wystąpień, które teraz nastąpiły, to jest dwudziesty ósmy czerwiec, tak?
Tak.
dwudziesty ósmy czerwiec i godzina piętnasta. Dlaczego mówię o piętnastej godzinie? Ponieważ cała impreza rozpoczęła się w Wersalu o godzinie piętnastej. I taką tam przyjemność mieliśmy, że od tej godziny piętnastej można powiedzieć, że zaistniała Polska na mapach świata. Że Rzeczpospolita zaistniała na mapach świata. I to jest data. Tą datę jeszcze również bym połączył ze świętym Andrzejem Bobolą, który sto lat wcześniej powiedział we Wilnie do jednego z zakonnika w roku tysiąc osiemset dziewiętnastym, że za sto lat będzie, będzie Polska na mapach.
Niepodległa.
Ja, y, Polska niepodległa. Tak, tak, dziękuję za podpowiedź. Jak coś, to mi podpowiedz jeszcze, Halinka, także, żeby to takie pełniejsze y, te moje wypowiedzi były. I, i ta data, y, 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 także to, co, to, co przepowiedział nam święty Bobola, Jednak, no to się spełniło. I Roman Dmowski z Paderewskim tam według alfabetycznie podpisywali ten układ wersalski.
Traktat.
Traktat, traktat wersalski, tak, traktat wersalski, że Polska na mapach. I w tym momencie, jak było wypowiedziane Pologne, czy że, że Rzeczpospolita Polska ma podpisać, czyli Paderewski, Roman Dmowski ma podpisać, roz, y, y, nastąpiły salwy.
Polonez.
Sto, chyba dwie, dwie salwy, zdaje się, tak to y, już tak y, nastąpiły. Y, I,
I chyba Polonez tam był zagrany.
nie, nic nie było, już nie, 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 daj, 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 tam nie, nie, nie było czasu na takie, na, na muzykowanie, Halinko, nie, nie takich rzeczy, no bo to trochę nas stawiasz tak trochę yy, tego.
Dobra.
I dlaczego to są takie wydarzenia? Chciałem do tego dołączyć jeszcze i na tej podstawie dalszą moją wymowę yy, yy, mówić, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku był spis ludności. I w jednej książce, jak to tam wyczytałem, na przykład w Łodzi było trzydzieści, było sześćdziesiąt dwa procent Polaków, Żydów było trzydzieści jeden procent, Niemców było siedem procent. A o innych, no to już tam śladowe, śladowe były te promile. I, i, co, i tu chciałem zabazować do Polaków, do Polaków, którzy chcą być narodowcami, bo to nie jest łatwo być narodowcem. Nie tylko powiedzieć, że jest się Polakiem. I do tego, do zjednoczenia się, bo jak same wam pod-, podałem liczbę, Żydów było trzydzieści jeden, Polaków sześćdziesiąt dwa. Jeżeli my w Polsce będzie więcej partii jak jedna, bo jak będą dwie, mówię o tamtych czasach, ale tamte czasy wiele nie różnią się od tych, bo my jako nadal, jako narodowcy, jako Polacy nie sprawujemy tutaj władzy w Polsce. Wiadomo, jak, jak teraz nas rozgrywają i chcą nas y, podpuścić, żebyśmy na wojnę na Ukrainę szli i przeciwko y, Związkowi, y, przeciwko Federacji Rosyjskiej, jak i, jak i Białorusi, żeby, żebyśmy... Ale to mogę nakreślić, dlaczego, dlaczego tak nas pod, podpuszczają. Mogę to w dalszym wytłumaczę. I teraz na, nadal tych, tych procentów. Jeżeli, jeżeli będzie jedna partia polska, to, to wyba, wybory wygrywamy i rządzimy w Polsce. I Inne ugrupowania nam, jak to się mówi, nie podskakują. A tak to, jeżeli będą dwie partie, to będziemy mieli tyle samo procentów, co i Żydzi. Jeżeli jednakowo dostaniemy głosy. Po trzydzieści jeden. Czyli będziemy musieli władzę z nimi, z nią, z nimi się dzielić. Jak będą trzy partie, to wiadomo, że będą Żydzi nami rządzić. Bo w ten czas trzydzieści dwa podzielić przez trzy, to ile? To dwadzieścia i prawie dwadzieścia jeden procent każda partia uzyskuje, i czyli mamy o dziesięć procent mniej yy, jak, jak Żydzi, bo Żydzi będą mieli trzydzieści jeden procent. To tak, to, to, to jest jeden z punktów. I teraz na tym marszu pokazane były yy, jakby dwie, dwie grupy. Z tego, co, co, co słyszałem, z początku miał, miał to być jakby marsz gwiaździsty, że mieli z dwóch stron, że mieli, że mieli z dwóch stron iść na plac, spotkać się. Ale nie wiem, co to zadecydowało. Czy, za, czy zadecydowało to Roman Dmowski, ta rzeźba, bo inaczej jedno z ugrupowań by musiało iść bez, bez Romana Dmowskiego. I także w, w ostatniej chwili nas, nastąpił jakaś taka zgoda i, i ten po, pochód zaczął się od placu na, na rozdrożu. I, i chciałem tak na przyszłość jeszcze, jeszcze takie, to co ja uważam, mam takie uwagi, że ta godzina o osiemnastej to dla mnie, tu żebym, ja nie mam samochodu, żebym przyjeżdżać, jestem z, do Warszawy jeżdżę, jeżdżę pociągiem i, i nie wiem, czy bym zdążył na ostatni tam pociąg na dwudziestą drugą. W każdym razie, że no to jest moje takie usprawiedliwienie, moje tam i, i, i chciałbym na przyszłość, żeby było, że, tak jak, jak tu już teraz widzę, że były wcześniej, były imprezy mm, muzyczne. To na, na to właśnie wyrażam zgodę, że, żeby, żeby tak nadal było. Tylko ja chętnie też bym na akordeonie zagrał, tylko żebym się umiał, umiał się dogadać z Sendeckim, żeby to nie było tak jak jedenastego listopada, czy tam inne jeszcze, nie, nie wiem, czy nie lubi akordeonu, czy coś, no ale w każdym razie no, można byłoby trochę tak umilić te, te parę dni, przygotować ludzi do tego, do tego marszu. W każdym razie to, co teraz było, jestem zadowolony z tego, że, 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 że inni występowali. Tylko też mam takie pewne uwagi, że nie pasuje, żeby tak, żeby zaśpiewać yy, hymn nasz, jakąś tam rotę, a po rocie, żeby było śpiewana rosyjska melodia. To trochę tak jest dla nas, dla mnie to był taki trochę policzek i, i, i organizatorzy, którzy to yy, zdecydowali się na takie coś i nie, nie, nie powinni tak do, nie powinni dopuszczać do tego. Nie wiem, czy to był rosyjski, czy to był ukraiński język, bo nie odróżniam ich. Czy starorosyjski, tak zwany starorosyjski, czy noworosyjski, no. Że, żeby, żeby takich, takich potknięć nie, nie, nie było w, w przeszłości. Mam też pewną uwagę, że, że Stronnictwo Narodowe ma swój, swój znak, tak zwany szczerbiec. To jest to szczerbiec Chrobrego. Nie Łokietka, tylko szczerbiec Chrobrego, który nam zaginął. Zaginął w latach, w latach tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć a tysiąc trzysta dwadzieścia za Władysława drugiego, za, za króla Czech, Czech i, i króla Polski. I, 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 i my, dla nas to jest znak, ta, ta nasza świętość. I tutaj zauważyłem, że, że, że inne ugrupowanie po prostu skradli nam część tego szczerbca i robią tam sobie jakieś tam znaki, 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 znaki pogańskie.
Topory, topory, topory.
No, no tak, ten, no ja wiadomo o tym, o tym toporze. I jest dla mnie, zróbcie tam sobie rączkę taką ładną, a, a tego szczerb, a, a, na, a tego szczerbca, który już ma prawie sto lat, zostawcie w spokoju, bo przecież no, cieszycie się tam. I żeby, bo jest takie powiedzenie, Boże, uchowaj mnie przed, przed, przed przyjaciółmi, bo z wrogami se sam poradzę. I, i tu widzę, że troszeczkę jest takie pod, podkopywanie troszeczkę Stronnictwa Narodo-, Narodowego, troszkę ogrywanie jest po prostu nas. I, i proszę nam nie zabierać tego, tego naszej godności i nie, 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 nie kojarzyć, jak to się mówi, jak, jak, jak drut kolczasty z, z jeżem. Bo przecież, no jak, jak na, nawet w naszym hymnie jest, gdzie ksiądz, ksiądz czwartą zwrotkę nam tu dopisał, naprzód, i, naprzód idziem, w, naprzód idziem zbrojni duchem, antychrysta pędzić precz, Matko Boża nas wysłuchaj, błogosław chrobrego miecz. Także zostawcie nam tego, tego chrobrego, ten chrobry, chrobry miecz. No, chyba że macie inne rozwiązanie i, i, i wy mówicie, że to jest he, he, heb, łok, łok, yy, że to jest mm, miecz Łokietka, no. To może tak, no. Może, że przynajmniej jakaś furtka jest wy, wyjścia tego.
Nie, to nie jest ich miecz, nie jest łokien, łokietka.
Nie, ale, ale ten, który Sendecki ma obecnie, co nam pokazuje, co tam te modły robił, no to jest miecz yy,
A!
Aha, tak, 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 tak.
Mierzy Łokietka, no tak.
Już zaraz musisz kończyć.
Co tam jeszcze? I, i jestem zadowolony, że brało osiem tysięcy ludzi, bardzo dużo, tylko później, później widać, widać było, że, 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 że mm,
Że marsz ma inne cele, kampanię dla Brauna.
a, no, tak, tak, ale jeszcze to, że, że ludzie się rozeszli zaraz, bo wszystko musiało uciekać, na pewno na pociąg tak, tak jak gdzieś yy, do domu część, część się spieszyła, no. I, i też mi się nie podoba, bo przynajmniej, przynajmniej nie ja, ale ze mną, ze mną yy, z, yy, yy, Zadar kiedyś jeszcze w, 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 w roku tysiąc, w roku dwa tysiące jedenastym zaś się wpis sobie zrobił pan Braun, ośmieszał mnie, że, że ja tam na akordonie grałem przy, przy Romanie Dmowskim, taki se robi pśtyczek dla mnie.
Zaproszenie
Halinka to zauważyła, wpis żeśmy zrobili i, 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 na, i ten wpis później zginął. Także troszeczkę Brauna mam troszeczkę mm, na pieńku i nie uważam go za narodowca po prostu.
na pieńku.
Nie uważam go za, za narodowca, który się chce na bazie narodowców, no nie wiem, no wspiąć w górę po prostu, no.
Na prezydenta.
Yy, ta, ładną ma mowę, ładnie i tak dalej, i tak dalej, ale, ale troszeczkę mam z nim troszkę, te sprawy mam niewyjaśnione i rzadko go, rzadko go widuję tam pod pomnikiem. Właściwie ja go nigdy nie widziałem pod pomnikiem. Na filmie raz był, jak, jak tam se nakręcał coś tam, potrzeba jakoś tam yy, film. I co tam jeszcze, co to jeszcze, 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 co ja tu bym chciał jeszcze?
No, tych zaproszonych, no ten Potocki
A, a to też nie za bardzo, jak się pewnych ludzi zaprasza, a później się tak jakoś tam trzeba było umieć, umieć jakoś wyjść z tego, żeby inni nie mieli do nas, do nas żalu, żeby, żeby jakiś taki, bo to wszystko jednak idzie nie na inne ugrupowanie, tylko wszystko będzie, wszystko będzie szło piana na, na Stronnictwo Narodowe rzecz.
wygania. Wygania. To, to wszystko już.
Także dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję serdecznie panu koledze Zbyszkowi za wypowiedź. Do miłego zobaczenia. Czołem wielkiej narodowej Polsce.
Wielkiej Narodowej Polsce.